Jesteś bohaterem gry komputerowej, Max.
Prawda niczym zielony ogień płonęła w moim umyśle. Informacje o uzbrojeniu wiszące w powietrzu, widoczne kątem oka. Niekończąca się strzelanina, czas spowalniany, żeby pokazać moje ruchy. Paranoiczne wrażenie, że ktoś kontroluje każdy mój ruch. Byłem bohaterem gry komputerowej.
Witam! Oto moja ulubiona gra na dwudziestolecie PlayStation. Zapraszam! Moją ulubioną grą jest Max Payne. Gra typu shooter, wyprodukowana na konsolę PlayStation dwa. Fabuła jest doskonale wykonana. Opowiada o policjancie Max Payne, któremu zabito rodzinę i poszukuje zemsty. Wszystko dowiadujemy się ze scenek składających się z komiksów. Są to rozmowy telefoniczne, podsłuchiwanie i środki masowego przekazu, głównie telewizja i radio.
Trzy lata temu
Grafika. Nie ma się jak do niej przyczepiać. Moim zdaniem jest w miarę wykonana. Gra jest dosyć stara, ale jara.
tabletki mogły złagodzić ból.
Grafika jest czytelna oraz doskonale nadaje klimat. Nie dopatrzyłem się żadnych nieprawidłowości. Mapy są świetnie zbudowane, przemyślane, pełne pułapek oraz niebezpieczeństw. Niektóre wymagają myślenia, sprytu. Czasami trzeba się przez piętnaście dwadzieścia minut namęczyć, by znaleźć wyjście. Przykładowo labirynt w koszmarze Maxa. Czasem trzeba przechodzić po barierkach, uważać, by nie wpaść do rozgrzanego metalu, unikać laserów, zestrzelić bomby, pozbyć się strzelającego do nas śmigłowca, zniszczyć serwer, powalić wieżę, która niszczy śmigłowiec z zabójczynią na pokładzie. Gameplay jest prosty. Poruszamy się i strzelamy. Unikamy pocisków przeciwnika. Tutaj nie zabrakło unikalnych innowacji, przykładowo spowalniacz czasu, który umożliwia wykonanie sprytnych uników, szybsze wybicie dużej ilości wrogów, czy precyzyjne zadanie headshota. Bardzo dobrze prezentują się bronie. Jest ich pokaźny wybór, od pistoletów, strzelb po karabin, snajperka P czy P M K. Jest tu nawet granatnik, który powoduje spore obrażenia. Możliwe jest pozbywanie się przeciwników na wiele różnych sposobów. Przykładowo wroga możemy spalić koktajlem Mołotowa, wyrzucić granat, a raz dostałem nawet granatem w głowę. Zrzucić kogoś poza balkon lub bawić się w chowanego. Ta opcja jest najlepsza oraz moja ulubiona.
Niż żyć w nieświadomości.
Tak, mój panie, oboje powinniśmy umrzeć. Może wtedy wstyd będzie mniejszy. Mój panie, jestem bowiem...
Koniec transmisji!
Jestem twoją zaginioną...
Ende!
Cholera!
Chodźcie, chodźcie, zapraszam. No chodźcie, no, ja tak się stęskniłem.
Max Payne!
Nie, nie Max Payne. Babcia. Czasami możemy przypadkowo zablokować przeciwnika w drzwiach. Dobra, idzie. E, panie, panie, otwierać. Otwierasz pan te drzwi, czy mam tam wejść ręcznie? Otwieraj pan. Raus! Otwieraj, ty cholero, drzwi! Już! Otwierasz pan? A dobra, masz pan.
Pyszne? Przeciwnicy są to głównie zwykłe bandziory, uzbrojeni w pistolety, strzelbę, a czasem granaty. Rzadziej w olbrzyma czy P M K. Łatwi do zabicia. Czasami trafiają się grubsze ryby. Kolejnymi przeciwnikami mogą być ćpuny, których pieszczotliwie nazywam naćpanymi zombie. I trudne do zabicia.
O nie, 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 zostaw. Zombie, zombie, ratunku. Co zrobić, co zrobić? Co zrobić, co zrobić? Ała! Zombie, giń, giń, nie będziesz mi ssał mózgu. Zostaw.
Są zbugowane. Przykładowo mogą utknąć w oknie i strzelać na oślep. Żołnierze wyposażeni są w karabiny lub granatnik, rzadziej w pistolety. Czasem opuszczają środki przeciwbólowe, trudniej do zabicia. Mają dobre uzbrojenie, przez to są trudniejsi do zabicia. Kolejną rzeczą są błędy, które bawią zamiast utrudniać lub uniemożliwiać granie. Przykładowo
A co pan sądzi?
Leśnej pajęczyny, którą była sprawa Valkyrii.
w wielu lokacjach można znaleźć dużo ciekawych rzeczy. Przykładowo tablica rejestracyjna na czarnym Mercedesie o nazwie Wodka. Oczywiście w cutscence. To jest bardzo dziwne, ale przezabawne. Fan Rosji, a zresztą to Rosjanin, który ma wódkową rejestrację. Fan alkoholi najwidoczniej. Są też seriale telewizyjne, komiksy Kapitana Pałkarza, które można odnaleźć w kilku zadaniach oraz plakaty umieszczone w hotelu.
Ale w końcu zawsze tam trafiam.
Szczerze gratuluję, bo potrafią być nawet świetnie wykonane i szczegółowe. Ogólnie podsumowując, gra jest bardzo dobra, wciągająca i świetnie wykonana oraz nie za wulgarna, zasługująca w mojej kolekcji za ulubioną. Zróżnicowany poziom trudności oraz świetna fabuła zagwarantowały mi niejednokrotne powtarzanie gry. Tą grę polecam każdemu, kto uwielbia strzelanki. To będzie już na tyle. Do zobaczenia!